O małej Madzi i babci Jadzi. Część piąta. Mati Górecka. Czyta autorka. Żegnaj, afrykański brzegu, gdzie wesoło czas upływa. Łódź żegluje w pełnym biegu, morska fala ją porywa. Pan kapitan sam steruje, płynie z wiatrem, szybko, śmiało. Ku przygodzie się kieruje, oj, co się znów będzie działo. Babcia stoi na pokładzie, a na brzegu przyjaciele, co żegnali dzielną Madzię, życząc w drodze szczęścia wiele. Zieleń blednie, las w oddali, bryza pięknie w żagiel dmucha. Ludzie z lądu pozostali, lecz za łodzią leci mucha. Tak powietrze tnie skrzydłami, jakby świat oblecieć chciała. Frunie, mokra nad falami. Bardzo dzielna mucha mała. Pan kapitan szybko działa. Łódź zatrzymał. Mucha wsiadła. Tak się o nią Madzia bała, że ze strachu aż pobladła. Teraz mucha się gramoli, choć powolna jest jak mucha, a że cała w morskiej soli, Madzia na nią dmucha, chucha. Mucha coś powiedzieć chciała, lata Madzi koło głowy. Bardzo szybko odzyskała swoją muszą zdolność mowy. Bzyczy głośno. Coś ci powiem, choć to może będzie gafa. Dziwna jest to sprawa, bowiem z lądu znikła nam żyrafa. Na sawannie sobie stała, nagle znikła, jak kamfora. Ta żyrafa jest nieśmiała, zaś jej mama z nerwów chora. Czy jej nie ma na pokładzie? Martwi o nią się też tato. Patrzy babcia na swą Madzię, no i co ty, Madziu, na to? Madzia mówi, w to uwierzę, bo żyrafa lubi brykać, ale to ogromne zwierzę, ciut za duże, by tak znikać. Na pokładzie miejsca mało, a żyrafa jest do nieba. Gdzie by zmieścić się ją dało, co tu robić? Szukać trzeba. I szukają mucha z Madzią na pokładzie, pod pokładem, pan kapitan z babcią Jadzią, po obiedzie, przed obiadem. A szukają zamiast płynąć. Mija ranek, wieczór mija, żagiel trzeba było zwinąć. Nagle Z masztu długa szyja się wyłania, a za szyją któż to w maszcie się tam chowa? Uszka, co wesoło żyją, a z uszkami oczy, głowa. To żyrafa, ta nieśmiała, która z domu wyszła sama i co morskich przygód chciała, no i której szuka mama. Ile było wesołości, zaskoczeni są rodzice, że żyrafa w łodzi gości. Chciała jechać za granicę. Trudno z masztu wyjąć było tę żyrafę pomysłową, lecz się w końcu wydobyło osikony razem z głową. Już uciekinierka z mamą, znów żeglarze się żegnają. Odpływają w ciemność samą, ku przygodzie zawracają. Niespokojna noc nastała, ale skoro wyruszyli, choćby woda zalewała, trzeba płynąć od tej chwili. Babcia z Madzią znów załogą, pan kapitan kapitanem. Odpoczywać już nie mogą. Wicher gna nad oceanem i prowadzi łódź od brzegu. W wielkie fale ją zanurza. W coraz większym płyną biegu idzie na nich wielka burza. Prędzej, prędzej, żagiel frunie, prędko, prędko, zaraz, zaraz, już ulewa na nich sunie. Co za groza, co za hałas, jakby stado koni gnało, oby się skończyło, oby, oby wyszli z tego cało. Burza potrwa 4 doby. Dokąd ich poniesie woda? O tym nowa jest książeczka. Jak się skończy ta przygoda? Nie wiem. Jeszcze trwa wycieczka.